Poranek Radia Tok F M.
Co pan pomyślał, gdy usłyszał pan, że dowódca sił powietrznych generał Błasik był do końca w kabinie pilotów?
Zapewne to, co wszyscy.
A to znaczy?
Edmund Klich mówi o tym, że gdy ktoś staje, staje za nami, gdy piszemy przy komputerze, to to może nas rozpraszać albo, albo być taką no, formą um, odwrócenia naszej uwagi czy wywołania stresu i wydaje mi się, że to, to niestety tak mogło być.
No ale latał pan często rządowym samolotem. Czy to jest naturalne, że wysocy urzędnicy czy dowódcy wchodzą do kokpitu, są z pilotami cały czas?
No, więcej, ja byłem wtedy w Tbilisi z, na pokładzie samolotu z panem prezydentem i pamiętam tą atmosferę. To w historii katastrof lotniczych, z tego co wiem, jest klasyczne, niebezpieczne zachowanie. Kiedyś badano, dlaczego koreańskie linie lotnicze miały zbyt dużą ilość katastrof i wynikło z tego, że był zbyt hierarchiczny stosunek między kapitanem a podwładnymi. A więc wszelkie tego typu zachowania, które utrudniają przepływ informacji do kapitana, czy utrudniają mu podjęcie racjonalnej decyzji, no, zmieniają, zmieniają mapę ryzyka.